Cześć, dzisiaj szybka lekcja. Było już o tym kilka razy na naszej grupie prywatnej, ale może warto o tym nagrać paruminutowy materiał, żeby wszystkim to rozjaśnić. Słuchajcie, stworzymy sobie tekst w dwa D i to w dwóch sposobach. Prostszy, ten wewnątrz samego Picona i trochę bardziej zaawansowany już yy, używając narzędzi zewnętrznych, ale tam też będziemy mogli wyciągnąć do trzy D wszystko, nawet logo, każdy wzorek, cokolwiek zechcecie, więc yy, warto. No więc tak, zacznijmy samym Piconie od tego, że tworzymy sobie bardzo prosty tekst, na przykład gabinet. Tak, gabinet, umieszczamy go sobie tutaj i teraz co musimy zrobić, to wejść w edycję i dać symbol dwa D. Gdy damy symbol dwa D, zobaczcie, na razie nic się nie dzieje, ale jak rozgrupuję to, prawy rozgrupuj, to zobaczcie, jak to przeniosę, to tekst nam został tutaj, to nam się jakby rozjechało, to nam zostało. I teraz tak, mamy sam obrys, nie mogę zrobić z tego od razu obszaru, ale zobaczcie, jak kliknę prawym i rozgrupuj, tak, mam pojedyncze literki, mogę złapać je wszystkie razem i dać w tym momencie obszar. Jak mam obszar, to mogę dać wyciągnij trzy D i proszę bardzo, wyciągam sobie nasz gabinet szybkim ruchem, za jednym zamachem. Teraz zobaczcie, jak pobiorę sobie stąd materiał, zmienię mu jasność, powiedzmy na jakiś tam kolorek i zacznę sobie wylewać. No to mam dokładnie to, czego potrzebuję. Tak? Zobaczcie, mamy nasz gabinet w trzy D. Można teraz na, na niego, nie wiem, wylać L E D a, cokolwiek zechcecie, to może być w tym momencie wszystko. Proste? Proste. I teraz przejdziemy sobie do metody następnej, troszkę bardziej skomplikowanej. Ok. I kolejna rzecz już bardziej zaawansowana, bo to równie dobrze będzie mogło być logo, to będzie mo- mogło być cokolwiek innego. E, zobaczcie. Mamy na przykład taki wynalazek, czyli to może być dowolna czcionka, to mogłoby być już wasze logo, to może być wszystko. E, Tu akurat w Google Drive sobie coś napisałem jakąś ładną czcionką i robimy zwykłego screena, słuchajcie. E, Shift Control, e, Shift Control e, S, taki skrót klawiszowy na Windowsie. Ciach, łapiemy to tutaj. I gdy mamy już taki wycinek zrobiony, to teraz zobaczcie. Szukamy sobie na Google Convert P N G to D W G Online. Re-, R E A Converter, tak? Tak jak wpisałem tutaj. Wchodzimy w linka i poprosi nas o wrzucenie P N G, ale to może być też właśnie J P G. Zobaczcie, e, mamy tutaj takie ustrojstwo. Wrzucamy i dajemy, tutaj jest ważne, żeby to było D W G, convert, konwertujemy, słuchajcie. Chwilkę czekamy.
Zapisujemy nasze D W G gdziekolwiek, tak? Zapisujemy i teraz zobaczcie. Jak już mamy to zapisane, przerzucamy sobie takiego D W G, patrzymy, żeby mniej więcej nam się zgadzało z wielkością, czyli powiedzmy napis na metr dwadzieścia, taki duży, ciach, osadzamy go sobie gdzieś tutaj i zobaczcie. Teraz jest ważna rzecz. Jeżeli macie, bo jak złapiecie to tutaj, całość powiedzmy, nie? Złapiecie to tak i dajecie obszar, no to automatycznie mamy całość zrobioną tak, jak powinno to, słuchajcie, wyglądać. W zasadzie no niewiele się tutaj musieliśmy napracować, tak? Przyznacie? Niewiele się musieliśmy napracować. Problem może być tak, że jak klikniecie tutaj, w tym momencie, sam ten napis, nie zaznaczycie całości i dacie obszar, no to mamy problem, nie? Mamy problem, bo wylało nam razem z tym. Więc rzecz jest taka, żeby po prostu zaznaczyć ładnie całość, tak? Dać w tym momencie e, obszar e, i w zasadzie całość jest zrobiona, bo w tym momencie wystarczy to cyk, zaznaczyć, wyciągnij, proszę bardzo i mamy ładny napis trzy D. Ta metoda jest jakby, o, widzicie, zapomniałem wyciągnąć jeszcze ikonki i można sobie przyrównać do innego obiektu, żeby wyciągnąć go na taką samą wysokość. To jest o tyle fajne, że jesteśmy w stanie to zrobić jakby na wszystkim. To może być logo, to może być absolutnie cokolwiek zechcecie. Tak? To może być dosłownie, dosłownie, dosłownie wszystko. No i chyba tyle. Chyba tyle, bo to jest w zasadzie wszystko, czego potrzebowaliśmy. Ta metoda jest bardziej zaawansowana i starczy nam do wszystkiego, a to będzie super do jakichś bardzo prostych rzeczy. To już. To już. Ile mamy nagrania? Nagrania mamy dosłownie pięć minut. Całość pokazana w dwóch sposobach. Na pewno się przyda. Dzięki.